Ale żeby te czynsze wpływały. Potem zobaczymy, ale żeby nikt nie mógł powiedzieć, że jesteście jakimiś darmozjadami i chcecie coś za darmo, tak? Będziecie za to płacić i musicie mieć to prawo. Oczywiście to, że to należy teraz do Skarbu Państwa, a nie do miasta, to jest pewien wybieg, bo z miastem byłoby łatwiej. Ale niestety tak zrobiono. Ta forma protestu jest ok, ale tylko jako początek. Trzeba zrobić protest dużo bardziej radykalny. Nie dlatego, że jestem zwolennikiem jakiejś naparzanki, ale jestem zwolennikiem zrobienia takiego protestu, który zaboli i który zwróci uwagę na osiedle Przyjaźń jego lokatorów, mieszkańców całej Warszawy. My musimy mieć za sobą całą Warszawę. Mamy świetny przykład w postaci Nowego Jorku. Mamdani powiedział, że Nowy Jork musi być miastem, na które stać każdego mieszkańca. Moim zdaniem możemy to samo powtórzyć za nim. Warszawa się gentryfikuje, Warszawa robi się dla nas za droga. Są ludzie, którzy dojeżdżają do Warszawy z Łodzi do pracy, bo nie stać ich na to, żeby coś tu wynająć. To, że wam się udało zamieszkać w takiej pięknej przestrzeni, stworzyło wspólnotę. Taka wspólnota jest sama w sobie wielką wartością i tej wartości trzeba bronić jak źrenicy oka. Myśmy zrobili taki film na temat osiedla Przyjaźń i tam najważniejsza sprawa to było to, że, że wszyscy się znają, że są razem. Myśmy poprosili was o gościnę dla osoby w kryzysie bezdomności, pani Danuty. I pani Danuta się wtopiła z radością w tą waszą społeczność. Pani Danuta ma siedemdziesiąt lat i jest pracownicą medyczną. I, i ja chcę bardzo gorąco wam podziękować za gościnę dla pani Danuty.